Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Wszystko w temacie. Dzisiaj e, temat, powiedzmy, który, materiał właściwie, który myślę jest dalej trzymany w trochę innej konwencji niż te, które do tej pory się ukazywały na tym kanale. E, bo będzie to trochę materiał taki spekulacyjny dalej, który powiedzmy rozszerza to, co już zrobiłem przy okazji majowego materiału o PlayStation Showcase. E, tu nie bez powodu widzicie tutaj za mną, za mną jest Andrew, Andrew House, czyli jeden z poprzednich C E O PlayStation, który sprawował swój urząd za, za czasów P S cztery i P S cztery Pro. E, bo ten materiał pochodzi ogólnie z PlayStation Meeting, który odbyło się w dwa tysiące szesnastym roku, a dotyczyło premiery P S cztery Pro. E, no i w tym materiale ogólnie powiemy sobie krótko o następcy P S cztery Pro, czyli splotkowanym, domniemanym P S pięć Pro, które ma się jeszcze ukazać w tym, e, w tym roku, zgodnie z plotkami, które dostajemy. Coraz więcej, myślę, będziemy tego dostawać ogólnie, zbliżając się powoli do, do września. A czemu, to, to zaraz, zaraz myślę, e, będę w stanie tutaj powiedzieć. E, ogólnie pomysł na ten materiał przyszedł teraz, jako że jeszcze właśnie trwają wakacje, powiedzmy tych informacji nie jest aż tak dużo. Nowych jeszcze powiedzmy ten boom na, na newsy ogólnie jeszcze jest przed nami. To myślę, że zacznie ok-, około w sierpniu, połowie sierpnia. Jakoś więcej plotek na temat jakiegoś potencjalnego eventu we wrześniu. E, dlaczego we wrześniu? Bo właśnie ten materiał, który oglądacie tutaj w tle, to jest, y, materiał z września dwa tysiące szesnastego roku, gdzie po raz pierwszy dostaliśmy oficjalne ujawnienie P S cztery Pro. E, myślę, że sytuacja ogólnie, jeśli chodzi o P S pięć Pro, się powtórzy, jeśli chodzi o, o to, co, co było z poprzednią iteracją tej konsoli, czyli już na tą chwilę można powiedzieć, że wygląda to prawie że tak samo. Czyli na początku, yy, na początku dostajemy szereg jakichś wycieków, yy, plotek, właśnie domysłów na temat specyfikacji P S cztery Pro, yy, P S pięć Pro. Są one, były one mniej lub bardziej wiarygodne, tak? W którymś momencie to nawet, y, udało się potwierdzić. E, tutaj głównie Tom Henderson z Twittera, e, z Twittera tutaj do, donosił o tym, że, że ma faktycznie kontakty i że jest w stanie potwierdzić tą specyfikację, że, że konkretnie taka będzie, tak?
Więc powiedzmy, że, że jesteśmy w miejscu, w którym generalnie znamy większość informacji na temat PlayStation pięć Pro poza tymi oczywistymi, czyli wyglądem i ceną. To jakby pozostanie, myślę, niewiadomą, Sony nie będzie chciało tego, nie, nie dopuści, nie pozwoli sobie na to, żeby to wyciekło. Tak samo jak wygląd P S pięć. Po prostu będzie to trzymać w tajemnicy, będzie to w zamkniętym sejfie na klucz do momentu ujawnienia i po prostu nikt nie będzie, nikt nie będzie wiedział. Chyba że dojdzie naprawdę do jakiegoś wycieku takiego gigantycznego, no to wtedy ewentualnie e, wtedy ewentualnie, nie wiem, może możemy się czegoś takiego spodziewać, tak, ale, ale ja myślę, że tu będą po prostu skutecznie ukrywać te informacje, żeby nie doszło do właśnie więcej, e, do, do jeszcze więcej wycieków, żeby, żeby nie było. No i tak, mamy właśnie te wakacje, końcówka lipca prawie. No i we wrześniu też myślę, że tutaj możemy się już powoli zacząć spodziewać tego, że, że Sony zorganizuje jakiegoś rodzaju pokaz. Pewnie część z Was oglądała mój materiał z maja, gdzie omawiałem P S PlayStation Showcase, które miało się, o którym spekulowano swego czasu, że, że ma się pojawić przed jeszcze konferencjami letnimi. Ostatecznie wyszło inaczej, wyszło, że to będzie State of Play, tak, taka, taka mała konferencja, krótka dość, yy, która nie, nie pokazuje specjalnie tego, z czego możemy oczekiwać na przestrzeni kilku następnych lat, jak to powiedzmy później zrobił Microsoft bardzo, bardzo skutecznie i bardzo efektownie swoją konferencją, gdzie naprawdę przedstawił masę dobrych tytułów. To powiedzmy Sony ogólnie nie ma czegoś takiego. Oni, oni są jeszcze w tym, oni żyją tu i teraz, tak? Tym, co ma się, ma się pojawić za niedługo, czyli Astrobot, tak, Concord. Te tytuły powiedzmy ich interesują, ale jeszcze nie żyją tym, co będzie kiedyś, a powiedzmy Microsoft już trochę tak, tak zaczął muskać ten, ten dwa tysiące dwudziesty piąty i dwudziesty szósty rok też, tak, te, te najbliższe lata, jak to będzie wyglądało pod względem właśnie gier. No w Sony jeszcze tego nie ma, tak? Myślę, że to, to możemy teraz chyba już założyć, że, że raczej coś takiego jak już nadejdzie we wrześniu właśnie, ee, we wrześniu wraz z, z prezentacją PlayStation pięć Pro. Myślę, że te dwa, te dwie rzeczy będą fajnie się ze sobą tutaj spinać. Przynajmniej ja tak myślę. No nie wiem, jak Sony tutaj sobie to ułożyło, może nie wiem, planują samą prezentację P S pięć Pro na przykład we wrześniu, a event na przykład w grudniu, nie wiem, tak kiedyś też, też robili. Yy, więc ogólnie to wszystko może się zdarzyć, ale na tą chwilę powiedzmy optymistycznie, że, że PlayStation pięć Pro zostanie zapowiedziane wraz z nowymi grami na, we wrześniu po prostu.
Także dostalibyśmy praktycznie właśnie ten sam scenariusz, co przy okazji P S cztery Pro, e, czyli od razu przy okazji wrześniowej prezentacji, no tutaj byłby wygląd przedstawiony tak, już taka konkretna specyfikacja, tu Mark Cerny, ten, którego widzicie też na ekranach, by wyszedł pewnie, mm, wyszedł i by powiedział kilka słów na temat tego sprzętu, e, właśnie data premiery, cena, te informacje byłyby już jawne. W pełni byśmy tutaj wiedzieli, na czym stoimy tak naprawdę. E, no i myślę po prostu, że tak to będzie wyglądało. Mm. Ogólnie, że pójdzie tym, tym samym, tym samym torem, co przy okazji P S cztery Pro po prostu. E, czemu tak późno? Niektórzy mogą spytać, czemu tak późno ujawniają takie informacje. Też da się to, myślę, dobrze uzasadnić tym po prostu, że nie chcą specjalnie odwracać uwagi od obecnej sprzedaży P S, P S pięć, żeby ta konsola mimo wszystko dalej, e, dalej zaliczała jakąś sprzedaż. Co prawda to trochę wyhamowuje już, e, no bo też jakby jest to następstwem tego, że nie ma gier specjalnie takich od first party, od PlayStation w tym roku, więc też ludzie powiedzmy nie są skłonni do, do kupowania, skoro, no skoro nie mają takiego specy-, nie, nie, nie mają takiego motoru napędowego, tak? Nie mają takiego zapalnika, czegoś, y, co mogliby uznać jako, y, po prostu warte do ogrania na, na nowej generacji, na obecnej generacji właściwie. A no i Sony chce utrzymać generalnie tą sprzedaż, jaką ma, no więc nie chcą odwracać uwagi, tak? No i dopiero już naprawdę dwa miesiące przed, y, przed premierą, a tak też się rysuje, że właśnie dostaniemy zapowiedź P S cztery Pro we wrześniu, a, a premiera będzie w listopadzie. Yy, tak było właśnie przy okazji P S cztery Pro. No i wcześniejszych konsol też, tak, P S pięć, P S cztery, no to one debiutowały w listopadzie. Przed świętami, więc myślę, że ten termin akurat się tutaj nie zmieni, więc myślę, że dwa miesiące to jest taki już mini, maksymalny termin, jaki można powiedzieć do, powinien być do prezentacji, tak, takiej konsoli. Wiadomo, tu trzeba jeszcze wystartować z kampanią promocyjną, sprze-, przed sprzedażą i tego typu podobnymi rzeczami, więc to już tak naprawdę to są ostatnie momenty na to, żeby coś jeszcze tutaj, żeby to zrobić, tak, żeby, żeby tutaj zapowiedzieć oficjalnie taki sprzęt. E, no i co? I możemy sobie pomówić jeszcze o tym, czy w ogóle w-, jest jakkolwiek uzasadniona premiera tego sprzętu w tym roku. E, no skoro powiedziałem wcześniej, że specjalnie nie rozpieszcza PlayStation w tym roku z grami, first party ma jedynie ich, miało jedynie ich chyba Astrobot będzie jedną. Dużo było gier od zewnętrznych deweloperów.
Chyba, kurczę, miało dwie usługi, tak? Concord i Helldivers, no to powiedzmy to są tylko takie gry. Nie wiem, czy coś było jeszcze. Chyba nie było takiej first party, takiej konkretnej jak Spider-Man albo God of War, chyba niczego takiego nie było. Właśnie, to dopiero jak, jak coś nas czeka w dwudziestym piątym roku. To było powiedziane na spotkaniu z inwestorami, tak na początku roku, że, że Sony w tym roku specjalnie planuje właśnie wydawać dużych gier. No jakby to, to w pamięci nam zostało i o tym wiemy. E, więc po co w takim razie wydawać P S pięć Pro? E, powiem tak, nie wiem jak Sony to ogra. Ym, y, promocję ogólnie P S pięć Pro w okresie w listopadzie, tak, kiedy, kiedy nie będzie specjalnie chyba takich premier, które by jakoś mogły przekonywać do zakupu P S pięć Pro nowych nabywców, albo tych, którzy już mają P S pięć i po prostu, e, ich przekonać, żeby z, z, zrobili upgrade. No chyba że są to taki, tacy hardkorowi, powiedzmy korowi fani, którzy chcą nowego sprzętu, jak ja. <laughs> Ja tu zaraz powiem, co ja jakby tutaj postrzegam, znaczy yy, jakie ja czynniki biorę pod uwagę, będę brać pod uwagę przy potencjalnym zakupie tego sprzętu, tak, to, to myślę, zaraz do tego dojdę. No ale właśnie yy, tak normalnie, tak jakby popatrzeć chłodnym, chłodną głową, to na chłodno, no to nie ma specjalnie po co wydawać tego sprzętu w tym roku, skoro nie ma tak naprawdę gier, zwłaszcza od PlayStation, które by można było promować tym sprzętem. E, takie coś ma, miałoby sens dopiero właśnie na początku przyszłego roku, kiedy wiemy, że tych gier ma już być więcej, mają, znaczy mają się zacząć już pojawiać. To przede wszystkim Ghost of Tsushima dwa jest wymieniany, tak jako taki powiedzmy przykład, że ma wyjść w przyszłym roku. E, nowa pozycja od Bend Studio, to są takie przy, przykłady powiedzmy, które gdzieś tam się też o tym dyskutuje, plotkuje, że, że coś ma takiego być w tym w następnym roku, ale nie wiemy tak jeszcze oficjalnie. Do tego też myślę dojdzie właśnie na tym wrześniowym pokazie, gdyby miało zostać coś ujawnione, no to te dwie gry na przykład bym widział, że, że coś się do nich dowiemy więcej. Mm, no ale w tym roku właśnie problem jest taki, że nie ma nic. No i ogólnie Sony może tam promować to tak, że po prostu dostajecie już z bomby wzrost wydajności tak zauważalny z obecnych tytułów. Niektóre lepiej wyglądają, niektóre le- lepiej chodzą, już nie ma problemu z, ze spadkami wydajności. Ogólnie tak można do tego podejść, ale wydaje mi się, że to nie będzie wystarczające dla wielu, żeby zdecydować się faktycznie na zakup. Oni będą potrzebować takiego czegoś, takiego chociaż jednego tytułu, nowego tytułu, który by, mm, który by faktycznie było widoczna jakaś duża zmiana względem działania na P S pięć, a na P S pięć Pro.
I ciężko będzie im, szczerze mówiąc, to zrobić. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak oni będą, jak oni to osiągną, jak oni będą promować. To jest naprawdę wielka tajemnica. Pewnie tam teraz, powiedzmy, jest burza mózgów, albo już mają opracowane to od jakiegoś czasu. Raczej to drugie. Myślę, że firma, tak duża firma nie planuje takich rzeczy z, z, na ostatnią chwilę, więc oni pewnie mają już jakąś strategię e, obmyśloną, konkretną, jaką będą przejmować na promocję tego sprzętu. No i ja bym widział to właśnie naj, najbardziej sensownie, no to promowanie po prostu nowymi grami, tak, które będą, yy, które będą wychodzić niedługo. Nowymi, nowymi grami, a nie update'ami, to, bo to update'y, no to tak jakby jest dodatek, tak, do nowych gier, że możesz zagrać w, w stare gry i po prostu możesz je, możesz ich doświadczyć w lepszej jakości, lepszej płynności, e, ogólnie takie rzeczy, tak. Mm. No właśnie jest problem. Problem jest tutaj właśnie z tym, bo mówi się obecnie, że, że dalej ma ta konsola wyjść w tym roku, że chcą mimo wszystko ją pusznąć i no wiadomo, okres listopad, grudzień, no to czas świąteczny, no to też wiele osób się zdecyduje tak na zakup na jako prezent konsoli komuś, tak żeby sprawić. To już jest pewnie też jako, yy, też jako coś, co, co może zaważyć. Yy, no, ale tak ogólnie, no to, yy, to w dziwnym okresie ogólnie oni chcą wydawać. Też można by powiedzieć, że wydawanie z drugiej strony później tej konsoli, no to też nie ma trochę sensu, zważywszy, że już jesteśmy w połowie generacji. Ogólnie tak około trzy cztery lata zostały do premiery kolejnej. Microsoft może wystartować ogólnie szybciej. Więc tak P S pięć Pro, gdyby miała się ukazać w przyszłym roku, no to pobyłaby takie dwa, dwa, dwa i pół roku ogólnie na rynku, tak? I musiałaby ustąpić następczyni, czyli PlayStation sześć. Jeśli oczywiście nic wcześniej by się nie ukazało. Raczej, raczej wątpię, tutaj będą chcieli chyba trzymać te osiem lat, tak? Czyli do dwa tysiące dwudziestego ósmego albo siódmego roku. Po prostu obecną generację, no i to P S pięć Pro sobie tak nie pobędzie za długo na, na, na rynku, po prostu nie, nie pożyje sobie, tak? Jakby będzie istniało, będzie to trochę przypadek właśnie P S cztery Pro. Więc ta konsola przez chwilę istnieje, e, gry wyglądają faktycznie trochę lepiej. E, mam nadzieję, że będzie lepsza sytuacja z kulturą pracy niż P S cztery Pro, no bo tutaj jak się po czasie okazywało, no to, to z tego, z P S cztery Pro, no to był straszny, e, straszny odkurzacz, tak? Ta konsola była mega głośna, niestety. Więc mam nadzieję, że tutaj to ogarną tak porządnie faktycznie, że nie będzie problemu z kulturą pracy. No ale ta P S cztery Pro sobie po, no nie pobyła za, za długo i, i też się nie sprzedała jakoś gigantycznie w, w dużej ilości egzemplarzy, tak? To można powiedzieć, że to się zamknęło chyba w dziesięciu procentach z wszystkich sprzedanych P S cztery, P S cztery, czyli jak mamy sto dwadzieścia milionów, chociaż teraz chyba trochę więcej, albo coś w okolicach tego, no to dwanaście, tak, dziesięć dwanaście milionów się sprzedało tych P S cztery Pro, co nie jest, co nie jest złym wynikiem ogólnie, tak? Yy, myślę, że Sony, gdyby było niezadowolone ze sprzedaży P S cztery Pro, no to nie robiłoby P S pięć Pro. To jakby mówi, mówi raczej samo za siebie. Ale też bym nie oczekiwał właśnie, że tutaj będą jakieś gigantyczne, e, cyferki, jeśli chodzi o samą sprzedaż. E, także tak, po, teraz pomówmy sobie właśnie, jakie czynniki wpłyną na, na sprzedaż, jeśli ta konsola miałaby wyjść ostatecznie w listopadzie tego roku. No to pierwszy, pierwszy najważniejszy czynnik, czyli cena. Jeśli chodzi o moje osobiste tutaj preferencje, <laughs> że tak powiem, jak ja bym powiedzmy to widział dla siebie, że będę w stanie tyle wydać na nową konsolę, powiedzmy na ulepszoną wersję, no to ja bym widział cenę w okolicach dwóch i pół tysiąca do trzech tysięcy max. dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych po wszystkich tam przeliczeniach, po podatkach, które trzeba wiadomo uwzględnić, to, to jest maksymalne, na co bym tak naprawdę się godził na premierę, kupując ten sprzęt na premierę albo w okolicach premiery. Więc to jest coś, co jak będzie więcej, to będę się naprawdę srogo zastanawiał, czy nie zaczekać, bo ogólnie z P S pięć jestem, jak, jestem zadowolony po czasie, po użytkowaniu, już cztery lata będzie w tym roku. Konsola jest spoko, tak dalej, prezentuje dobrą wydajność. Czasami w niektórych grach co prawda jest problem z największy chyba z, z jakością obrazu, że ta rozdzielczość mimo wszystko nie jest za, za wysoka. Stara się tam, dyna-, dynamiczna rozdzielczość niestety nie jest, nie jest tutaj rozwiązana jakoś super. Naprawić to może w P S pięć Pro potencjalnie ich upscaler P S S R, czyli ten PlayStation Spectral Super Resolution, o którym też już trochę słyszeliśmy. To może trochę naprawić właśnie sytuację. I też myślę, że tym będą trochę promować, że dosłownie będą banery promocyjne, że po jednej stronie będzie P S pięć, który będzie miał strasznie rozmazany obraz, na przykład w trybie wydajności, e, gdzie mamy, nie wiem, ile? dziewięćset p. Są chyba takie gry. No może nie, dziewięćset p to może nie. Może za du-, za, może za, za mało powiedziałem, a na przykład tysiąc, nie wiem, osiemdziesiąt p w trybie wydajności, co Full H D ogólnie nie jest złą rozdzielczością, ale na większych monitorach no to potrafi wyglądać, potrafi być, yy, być zam-, zamglony taki efekt jakby, tak. No i dostajemy po drugiej stronie P S pięć Pro, gdzie już ta gra chodzi w, no nie w cztery K może natywnym, ale w takiej rozdzielczości faktycznie zauważalnie większej, nie wiem, tysiąc osiemset p, to już na pewno będzie widać różnicę.
Dalej utrzymując tryb wydajności, tak, czyli sześćdziesiąt klatek na sekundę. No i to będzie jakby jedno z tych, na czym będą się tutaj opierać, jeśli chodzi o promocję, tak myślę. Głównie benefity, benefity użycia ich upscalera. No więc, więc tak, kończąc temat ceny, no to trzy tysiące złotych to jest taki chyba punkt, yy, gdzie ja bym sobie, yy, ja bym sobie mógł pozwolić, powiedzmy, na taki sprzęt w okolicach premiery. Yy. Druga kwestia, czyli właśnie gry i promocja, o której już powiedziałem. Yy, Mam nadzieję, że Sony mimo wszystko coś trzyma, jakiegoś asa w rękawie trzyma, chociaż jednego. Może nie będzie to nowa gra, ale coś, co coś, co mimo wszystko jakoś zachęci potencjalnie do zakupu P S pięć Pro. Mówi się, że to może być jakiś D L C do Spidermana dwa, o którym się plotkowało, że ma być już, miało być już na wiosnę, lato. Do tej pory nic nie wiemy, do tej pory jest cisza. Więc może to jakaś być z tych rzeczy, albo remake ewentualnie jakiejś gry. O God of Warze się też mówiło swego czasu, że ma być powstać remake God of War'a, e, pierwszych części. E, korzystając z silnika, e, wiadomo, e, tych nowych God of War'ów. Albo Uncharted pierwszy, nie? Remake. E, jakby wszystko jest możliwe ogólnie. Wcale nie wykluczam, że mogą walnąć jakąś jedną niespodzianką na koniec roku. E, specjalnie, którą zaplanowali sobie pod P S pięć Pro, żeby jakoś, e, zachęcić do zakupu. Takie coś, myślę, powinno być, bo inaczej po prostu ten sprzęt będzie mieć trudno na, na premierę. Bardzo trudno będzie mieć, żeby się, żeby jakoś zachęcić. Poza tym, że będą święta, tak, i, i, i że ktoś będzie chciał komuś na prezent zrobić, no to poza tym, no to nie będzie specjalnie, no i dla hardkorowych, tak, którzy po prostu chcą mieć nowy sprzęt, e, chcą mieć, polepszyć sobie komfort, no to tak poza tym, no to nie będzie miała ta konsola łatwo na premierę. Yy, no więc pod tym względem jestem mocno ciekaw, jak podejdą do tego. E, I czy jeszcze mam trzecią kwestię? Trzecią, trzeci czynnik. Powiedziałem o cenie, o grach i sposobie promocji. Eee... Nie, chyba tylko te dwa czynniki będę brać pod uwagę. Zastanawiam się, czy P S pięć Pro będzie miało wersję z czytnikiem tutaj, z czytnikiem gier Blu-ray. Znaczy na pewno będzie, jak, jak, jak nawet by rozgraniczyli wersję i wypuścili, nie wiem, digital, tak, wersję P S pięć Pro, no to myślę, będzie opcja, żeby dokupić ten napęd, tak, ten oddzielny, który już, już przy okazji sprzedają do P S pięć Slima. Myślę, że jak w jakimś stopniu jakby chcieli ten pomysł, powiedzmy, zaczerpnąć, no to to po prostu będzie ten napęd w jakimś stopniu zgodny z P S pięć Pro też, tak?
Eee, no chyba, że będą chcieli zrobić dwa, dwa takie napędy oddzielne, ale to będzie trochę takie rozdrabnianie się za mocno, mi się wydaje już i, i no lepiej by było skorzystać z tego, co już jest dostępne. Po prostu. Ale no lepiej zakładać, że po prostu będzie konsola jedna, tak, z napędem optycznym i nie będzie trzeba nic tam dokupywać oddzielnie. Oczywiście tutaj też się okaże ostatecznie, jak to będzie, jak, jak dostaniemy zapowiedź konkretną. No i co? Jeszcze tutaj chciałem generalnie, generalnie powiedzieć trochę o specyfikacji. Jak to wypada. Pewnie część z Was tutaj już czytała na ten temat, bo te informacje nie są nowe. One pochodzą już z kilku miesięcy, więc powiedzmy nie jest to coś, co, co pojawiło się wczoraj. Nie jest to informacja z ostatniej chwili, ale warto, myślę, o tym wspomnieć mimo wszystko. Eee, więc tu nie będę wchodzić w takie mega szczegóły, ale żeby powiedzieć te najważniejsze, istotne parametry, tak? Czyli tutaj mamy procesor, no to dalej będzie to ta sama architektura Zen dwa, e, która była przy okazji P S pięć, tylko zmieni się taktowanie zegara z trzy i pół gigaherca na trzy przecinek osiemdziesiąt pięć około gigaherca, więc mamy lekki wzrost wydajności i to już może w takich tytułach, które nawet nie będą zoptymalizowane pod P S pięć Pro spowodować, że po prostu nie będą one zgodne oficjalnie z P S pięć Pro, ale da-, będą się odpalały, no to po prostu będą działały już z bomby trochę lepiej, tak? Ten klatkaż chociażby będzie trochę bardziej stabilny. E, za, za sprawą właśnie tego zwiększonego, tej zwiększonej, zwiększonego taktowania procesora. Mm. E, procesor graficzny, no tutaj będzie mieć architekturę R D N A, dalej A M D, ale trzy i pół versus, y, R D N A dwa w P S pięć, czyli tutaj już zaliczymy porządny taki przy-, wzrost wydajności, tutaj będzie trzydzieści, sześćdziesiąt bloków, y, C U, a w P S pięć było trzydzieści sześć, więc można powiedzieć, że dwukrotny wzrost teoretycznie, tak, wydajności prawie że. E, no i architektura, tak, zmieniona, myślę tu specjalnie pod to, aby wspierać te obliczenia, e, za pomocą sztucznej inteligencji, tak, te wszystkie apps, e, te, te użytkowanie tych upscalerów, e, P S S R, te, e, machine learningi i tak dalej, to myślę, że się do tego głównie sprowadza. E, pamięć tam zostaje taka sama, szesnaście gigabajtów G D D R sześć, tylko gdzieś tam czytałem, że jeszcze część tej pamięci ma właśnie korzystać, e, upscaler, P S S R, e, i chyba większa ilość ma zostać ogólnie przydzielona deweloperom do pracy.
niż to było w P S pięć. No czysto teoretyczne tutaj wyliczenia, wydajność rasteryzacji względem PlayStation pięć, no to czterdzieści pięć procent bardziej wydajna P S pięć Pro ma być. W ray tracingu no to dwa, trzy razy, w skrajnych przypadkach cztery razy, no to wszystko się okaże, tak, jak dojdzie do tego, że tytuły faktycznie zaczną wychodzić, tak. Nie wiem, w takim Alanie Wake'u na przykład, no zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Myślę, że zoptymalizują, żeby działał, działał lepiej, żeby miał ray tracing, tak, bo te wersje konsolowe Alana Wake'a dwa chociażby, no to one były okrojone, nie miały na przykład ray tracingu, który miał tylko P C, yy, właściwie to path tracing, no i rozdzielczość była trochę nis-, ni-, niska, tak, ale no właśnie tutaj kosztem tego, żeby sześćdziesiąt klatek było utrzymane, więc myślę, że tutaj akurat fajnie by było zobaczyć, jaki jest wzrost, yy, jaki jest wzrost, yy, wydajności, jak, jak ogólnie gra śmiga na takim P S pięć Pro. To ja na, ja na pewno bym sobie wypróbował, tak. Chciałbym prosić takiego Alana Wake'a faktycznie dowal-, do, dowalonego już z ustawieniami. Mm, dalej, czysta moc obliczeniowa, no to tutaj dziesięć przecinek trzy teraflopsa w P S pięć i trzydzieści trzy teraflopsy w P S pięć Pro, więc tutaj też. No niby przekłada się to na trzy razy więcej, tak, więc, yy, no, nie, no też nie, nie należy mówić, że to będzie trzy razy mocniejsza konsola, jakby to się tak nie przelicza. Ale, ale mimo wszystko sam, sam wzrost robi trochę wrażenie, tak, że aż tak. Aż tak to się udało tutaj powiedzmy zwiększyć. Głównie no to się sprowadza do tego właśnie, że ta architektura G P U została mocno zupdate'owana do współcze-, prawie współczesnych P C-ów, bo one chyba z R D N A cztery korzystają, więc już powiedzmy nie jest aż tak w tyle. Mm. No i tutaj zobaczymy właśnie, ta, ta specyfikacja powinna się w miarę potwierdzić, y, ostatecznie, jak dojdzie już do, do ujawnienia. Miejmy nadzieję właśnie we wrześniu albo w okolicach T-, Tokyo Game Show, bo o tym chyba nie wspomniałem, ale też Sony planuje ogólnie się pojawić na, y, Tokyo Game Show, które będzie się odbywać pod koniec września. Więc jeśli wcześniej by planowali PlayStation Showcase we, we wrześniu na początku jakoś, no to no to na takim Tokyo Game Show na przykład mogliby pokazać już tą konsolę w rzeczywistości, tak? Na przykład dać niektórym przetestować prasie, tak żeby mogła się wypowiedzieć na temat jakichś pierwszych wrażeń, to by było na pewno spoko. Coś takiego mieć przed premierą jeszcze. Em, no i co? No i to chyba tyle. Nie chcę, żeby ten materiał też długo jakoś specjalnie trwał. Mm. Z takich informacji, które niedawno Tom Henderson do nas przekazał, czyli ten insider, który powiedzmy trochę, jeśli chodzi o te doniesienia P S pięć Pro, no to w tym siedzi, tak trochę tutaj nam dostarczał tych, tych plotek, tych informacji, no to według niego premiera ma się, ma się ziścić właśnie w listopadzie, to ma być jakaś druga połowa, więc tak, jak, tak samo by wychodziło, jak to było przy okazji wcześniejszych konsol Sony.
E, według niego ostatnie, no, no dostał informację, że ostatnio Sony rozesłało jakieś informacje do deweloperów yy, mailowe, że z, z jakimiś informacjami, tak, na temat właśnie wsparcia P S pięć Pro i ich gier. Yy, no i kilka dat, że na przykład do trzydziestego lipca tego roku jest czas na certyfikację. Yy, certyfikację tutaj, jeśli chodzi o, o te, yy, o gry, yy, o gry, które już do tej pory wyszły, żeby deweloperzy mogli je certyfikować, że są zgodne z P S pięć Pro. No bo też druga data, którą zamieścił, no to to jest piętnastego września, która mówi, że po tym terminie, no to generalnie będzie wymagane, żeby, że może nie wszystkie tytuły, ale większość miała to wsparcie P S pięć Pro. Od premiery oczywiście. Mm. No, także tak to wygląda na tą chwilę. Mm, no i co? Dajcie znać, myślę, w kwestii, jak widzicie właśnie cenę. Czy według Was jest sens właśnie, żeby ta konsola wychodziła w tym roku jeszcze, czy wolelibyście na przykład, żeby poczekali, nie wiem, pół roku i wydali to w marcu, nie wiem, przy okazji, kiedy w pobliżu miałoby się, nie wiem, taki potencjalny Ghost of Tsushima dwa na przykład ukazać. Eee, no i czy sami jesteście zainteresowani, tak, takim, takim sprzętem? Eee, czy planujecie kupić e, PlayStation pięć Pro w okolicach premiery na premierę, albo trochę poczekać właśnie. No, więc y, tyle ode mnie w tym materiale, no i mam nadzieję widzimy się już w kolejnych materiałach niedługo, które się powinny pojawić w większej ilości. E, także dzięki za, za uwagę, no i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.